Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable i jest to odcineczek na luźno, także dzisiaj będziemy sobie troszeczkę tutaj grać, troszeczkę gadać, powiemy sobie o nowych maściach, które zostaną dodane, gdzieś tutaj będą Wam się wyświetlać. CC Creation oczywiście dodała je zapowiedź u siebie. Ja nie będę tutaj za dużo mówić o tych maściach, dlatego że jak dla mnie, i szczerze mówiąc, ja myślałam, że to będzie troszeczkę inaczej wyglądało i jakby nie nastawiam się, żadna z nich jakoś straszliwie mnie nie zauroczyła. Te, które są chyba obecnie, podobają mi się bardziej, dlatego też nie będę tam, wiecie, jakoś ojej, nowa maść i w ogóle. Jest jak jest, każdy wie jak jest. Już tych koni jest naprawdę bardzo dużo. Już sam fakt, że PD mamy w ogóle bardzo dużo tutaj. Czekajcie, poprawię kamerkę. Bo mamy PD dużo za te zawody i tak dalej. W ogóle teraz mi się nagrywa kamerka. <laughs> Ostatnio mi się nie nagrała. Mam klucz do domu Hermana, możemy zrobić sobie herbatę. O, tak, nie mamy pracy, musimy przygotować stanowisko informacyjne, co będzie naszym stołem albo stojakiem. Trzeba to było zrobić już dawno temu. Och, no tak, ale przecież to nie nasza wina. Kto powierzył takie coś akurat nam? Dobra, świetnie. Cieszę się, że coś razem porobimy, Lilian. Jakich informacji będziemy udzielać? Co? Myślałam, że to twój pomysł. O, a ja, nie szkodzi, będziemy improwizować. Zróbmy burzę mózgów, opieka nad dzikim koniem, rozmowy z wiedźmą, poszukiwanie Anny za każdym razem, gdy zniknie. Czekaj, mam, jak rozmawiać z druidami o technologii. Rety, niech Aiden nam pomoże. Dawaj, będzie super, prawda, Lilian? Jesteśmy jeźdźcami dusz. <laughs> I o to chodzi. Teraz musimy tylko zbudować stanowisko, zebrać przedmioty do prezentacji, przygotować ulotki, które powiesimy. No dobra, czyli mniej więcej robimy to samo, co chyba w zeszłym roku. Najważniejsze, żeby nam dali te żetony, bo to jest super ważne, bo naprawdę tutaj jest dużo fajnych rzeczy. Przygotujmy stanowisko. Tylko gdzie? O, w ogóle tutaj ostatnio było tak dużo ludzi. Jeju, myślałam, że piesek do mnie przyszedł, ale nie. O nie, dlaczego ty... Aha, no dobra, <laughs> jak już zsiadłaś, to okej. Słuchajcie, ja ostatnio mam takie zwidy, bo mamy teraz małego psiaczka w domu i ja po prostu muszę wszędzie patrzeć dookoła, bo on no jeszcze do niedawna nawet nie ważył kilograma, jak do nas przyjechał i on był taki maciupeńki, że naprawdę nie było go w ogóle widać i teraz po prostu jak coś zobaczę, coś mi mignie przed oczami, no to ja od razu myślę, że to jest właśnie on i boję się, żeby go nie zdeptać. A, dobra, jedziemy dalej. W ogóle bardzo mi brakowało nagrywania takiego luźnego SSO na zasadzie, że wiecie, jeżdżę sobie, robię zadanka, coś tam sobie pogadamy trochę i to jest naprawdę fajne. W ogóle ja Wam powiem, a propos PD, które tutaj jest, w ogóle męczę się. Oho!
Męczę się tutaj <laughs> mówiąc, dlatego że jestem chora troszeczkę i dlatego mówienie i jednocześnie próbowanie oddychania <laughs> jest dość ciężkie. Czy ja tutaj nie zrobiłam tego? Aha, tam jeszcze, dobra. No, a co do PD, które jest za wyścigi, to moim zdaniem jest to troszkę nadwyraz. Aha, no i co chciałam jeszcze powiedzieć, że jest kod na 40 StarCoinsów bodajże. That was Sabine said, czy coś takiego. Tutaj Wam się wyświetla, jak sobie to wpisywałam, także wpiszcie, będziecie mieć StarCoinsy. No, a co do właśnie tego szybkiego wbijania poziomu koniowi, no 800 PD to jest dość sporo, no nie? Nie uważacie, że to jest dość sporo? Fajnie, ale kurde, tak szybko się wytrenuje te konie, <laughs> gdzie ja naprawdę lubię je trenować. No i to jest takie kurcze, z jednej strony spoko, z jednej strony superowo i fajnie, <laughs> ale z drugiej, jak się już tego konia wytrenuje, to naprawdę ja potem tak rzadko jeżdżę nim, że to jest jakiś dramat. W ogóle a propos tego pomieszczenia tutaj, to jest tak dużo wspomnień. Kto mnie ogląda od dłuższego czasu, ten powinien wiedzieć, że tutaj ja nagrywałam, jeju, to było <laughs> lata temu, jeszcze te takie piosenki i tutaj właśnie było, że to jest nasz domek i w ogóle, <laughs> no słodko. Ciekawe, gdzie on śpi, co? To jest tylko, <laughs> on nie śpi, on tylko je i nic. No, także śmiesznie to było, śmieszne, fajne i naprawdę masę, masę wspomnień to przywołuje. Dobra, gdzie ja mam jechać? No tam mi gdzieś każe, czekajcie, pojedziemy. W ogóle robienie tych wszystkich zadań tutaj też to było spoczko. Czy ja mam jechać gdzieś tutaj na tyły? No więc tu chciałam powiedzieć o tym. A, i to wleci dzisiaj, także słuchajcie, misiaczki, życzę Wam wesołych świąt. Dużo radości, miłej wiosny i oczywiście mokrego dyngusa, smacznego jajuszka. Ej, no i jak ja mam to zrobić? No przecież tu nic nie ma. I wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. Ach, tu, dobra. Mam nadzieję, że miło spędzicie te święta w gronie rodzinnym. Ja raczej... O nie. Dobra, udało się. Nowoczesnej technologii. Linda, twój laptop się nie nadaje. Nie, nadaje się idealnie. Dlaczego zakładasz, że mam laptopa? W torbie noszę pełno książek i zeszytów. Aha, zapomniałam naładować telefonu. To ja nigdy, dosłownie, to ja nigdy. <laughs> Druidzi i technologia. To było w zeszłym roku, dlatego też nie chciałam tego robić na aktualizacji, tylko wiecie, tak totalnie na luźno.
No trochę mam do porobienia z tym kontem, nie powiem. Tadam! Arcydzieło! Jej, dużo, dużo tych. Teraz przynieść balony. Aha, rozwieź. Dobra, okej. Jedziemy zrobić balony. Tutaj ta babeczka tak na czarno-biało. Fajnie to wygląda. Także <laughs> ja bym też chciała teraz pozbierać właśnie... Czekajcie, tutaj. Bardzo bym... Aha, czyli ja nie mam tego w ekwipunku. Myślałam, że mam w ekwipunku. Chciałabym pozbierać sobie w ogóle tutaj. Jezu, ja zaczynam tyle wątków, przepraszam. Chciałabym pozbierać sobie te żetony wiosenne. <gasps> No way, ja muszę to sprawdzić. Czy ja tego nie mam po prostu z zeszłego roku, okej. Bo teraz mnie nagle oświeciło, że przecież w zeszłym roku też to było, tylko czy ja nabijałam te żetony? Jak się okaże, że ja to mam, to będzie hicior. Naprawdę. W ogóle ja... Trzymajcie kciuki, żeby mi się to nagrywało, bo jeśli mi się to nie nagrywa, to się naprawdę wścieknę. Bo mi się nie pokazuje dzisiaj to, że się nagrywa. No bo dzisiaj komputer stwierdził, <laughs> a nie, nie będziesz widziała. Dobra, co tu mamy? Letnie żetony, to są letnie żetony, to są jakieś zimowe żetony, to są jesienne, a wiosenne? Czy ja mam wiosenne żetony? To są kości, no i chyba dupa. Ej, jak na złość, żadnych wiosennych żetonów. Czy ja w zeszłym roku je nie zbierałam? Sprzęt? No nie, no w sprzęcie tego nie będzie raczej. Tu mamy co? Jakieś takie cosie. O, to są jeszcze ogłowia! Oła! Nie widziałam tego. No nie, dobra. No ale nie, no nie ma wiosennych żetonów. Kurczę, no. <laughs> Byłam przekonana, że tak. Smuteczek. Smuteczek, słuchajcie, jedziemy. W ogóle nie mówiłam chyba na początku odcinka, że jestem nieco przeziębiona. Obok mam Pyralginę, Gripex, jakieś inne cuda niewidy. Byle tylko przetrwać jakoś, <laughs> bo jest dramatycznie. Nie wiem, czy wy też. W ogóle tak ciepło, a ja po prostu nie wiem. Czekajcie, aha, dobra, bo stamtąd bym musiała. To inaczej. Gdzie ja zawsze jechałam? Farma słonecznikowych pól. To tutaj, tu będzie najbliżej. No, ale ta aktualizacja właśnie z tymi dniami otwartymi mi się wydawało, że ja... A nie, dobra, ja wszystko wydałam, bo ja wszystko wydałam na te siodła, które tam były. Tak, to jest to, ja pamiętam już teraz, bo ja na to też mocno zbierałam. Także dobra, już wszystko wiem. <laughs> Już wszystko wiem na szczęście.
Udało ci się powiesić balony! Woohoo! Dobra, a co do ujeżdżenia, które jest totalnie bez sensu i po prostu nienawidzę go. Jak już się nauczyłam na pamięć, to wszystko spoko, ale dopóki nie umiałam tego na pamięć, to chyba ze 4 albo 5 razy robiłam je, no bo nie pamiętałam w zeszłym roku, jak to się robi i po prostu tak się denerwowałam. Tam jak jedziecie to ujeżdżenie, to jak już robicie, to za to więcej punktów, nie trening, tylko wiecie, takie normalne, normalne już ujeżdżenie. No to jest taki moment, że kurczę, jakby w ogóle nie ma tych żadnych strzałek, gdzie mamy jechać, ani nic. I to jest po prostu takie wkurzające, chociaż jakaś taka mała iskierka powinna iść, gdzie mamy iść, żeby się nie pogubić, bo mówię, bez sensu uczyć się tego na pamięć. To jest akurat ciulowo zrobione SSO, <laughs> to mi się akurat nie podoba. No ale co, ja mogę. Na razie całkiem dobrze nam idzie, no i fajnie. Zasługujesz na co? Weź udział w wyścigu. O, świetnie, zróbmy to. Zasługujesz na wyścig. I znowu strasznie dużo PD. I zobaczcie, dopiero co wbiliśmy poziom, jakby już znowu kolejny poziom. Czy ja mam to zrobić? Czekajcie, czekajcie. W wyścigu przełowym lub elitarnym. Nie wiem, czy to tu? W sensie to mam zrobić? Nie, bo to mi nie zaliczyło. Czekajcie, chyba nie. Po prostu mam jechać bez punktów, tak? Wyścig przełajowy. Start. No dobra, no to pojedziemy. Zobaczymy, czy to o to chodzi, bo może być tak, że tak, a może być tak, że nie. Ale chyba dobry wybrałam. Zobaczymy. No, a jeszcze wracając do tego ujeżdżenia, to naprawdę bardzo się irytowałam na tym, jak już któryś raz z rzędu po prostu kulka nagle trzeba. Ja w ogóle musiałam odstawiać jakieś cyrki z kamerką, żeby ją odsunąć, żeby widzieć to. Ja wiem, że ja wiem, raz lama, zawsze lama, jak to mówiła młoteczka, ja rozumiem wszystko, ale bez przesady. Bez przesady SSO, mogłoby to być łatwiejsze, okej? Mogłoby to być mogłoby to być lepiej zrobione. Nie chcę narzekać, bo te konie, na którym tutaj teraz jadę, no są przepiękne. Ale no... SSO, w ogóle podwójne są, chciałam wam powiedzieć. I tak się zbieram do zakupu 10 tysięcy Star Coinsów, żeby już mieć na zapas. Ale wiecie, jak u mnie wygląda zapas, <laughs> prawda? Miałam 100 tysięcy Star Coinsów i żaden to nie był zapas. Także podejrzewam, że gdybym miała 10 tysięcy... No i co? No i nie zaliczyło mi. Czyli tak se pojechałam, tak?
No dobra, <laughs> okej. Czyli może trzeba jechać tutaj. No nie wiem, zobaczymy. No, także to jest moje na zapas, nigdy nie jest na zapas, ja zawsze wydaję moje Starcoinsy od razu, jakie po prostu dostaję, bo nagle wtedy wszystkie konie mi się podobają i nagle wtedy wszystkie muszę mieć. Najśmieszniejsze jest to, że ja naprawdę za każdym razem sobie mówię, nie, a ta po co ci te konie, po co ci jeszcze nie masz wytrenowanych, bez sensu, jakby w ogóle nie rozumiem sensu brania tego. I ja po 5 minutach, która szuka 10 innych koni, które można kupić. Także niech pierwszy rzuci kamieniem, kto tak nie ma. Ja bardzo zazdroszczę wszystkim ludziom, którzy mają twardy tyłek i są uparci, żeby nie robić takich rzeczy. I po prostu, jak sobie mówią, dopóki nie wytrenuję wszystkich koni, które mam, nie kupię żadnego innego. Nigdy, ale to nigdy u mnie się to nie sprawdziło. <laughs> Totalnie nigdy. Aha, no i co chciałam jeszcze Wam powiedzieć, że Wam bardzo dziękuję. O, ciekawe, czy nam... O, zaliczyło. Że bardzo Wam dziękuję za te wszystkie TikToczki, które robicie na mój temat. To jest masakrycznie miłe. Także dziękuję bardzo. Ja Wam tam odpowiedziałam u siebie na TikToku, na którego Was zapraszam. Oczywiście Was też zapraszam na mojego Instagrama oraz Instagrama mojego psiaczka. No i Antka, wiadomo, wszystkie informacje macie w opisie, także wbijajcie tam. Instagram mi się spoko rozwija. Także naprawdę fajnie, jakbyście tam byli, bo tam jest wszystko na bieżąco i też z moimi konikami dużo się dzieje. No i z konikami, i z psiakami, i w ogóle tam jest bardzo dużo rzeczy. Się nagadałam. Zawsze tak dużo gadałam? Nie wiem. <laughs> No, ale w każdym razie po prostu można tam wejść i sobie zobaczyć. Wiecie, najśmieszniejsze w tym wszystkim, w ogóle w całym tym moim SSO na luźno jest to, że ja za każdym razem mówię sobie, wiecie co? Wiecie co? Ja nie mam co wam nagrać. Ja nie wiem, o czym wam mówić. Ja naprawdę nie wiem, nie wiem. A później się znajduje mnóstwo tematów, na które chcę pogadać. <laughs> I tak to właśnie wychodzi, 20 minut odcinek. Co jeszcze? Coś tam słyszałam, że dodali jakiegoś kraba, niechcący. Tutaj wam wkleję jego zdjęcie, że właśnie ten krab był do kupienia za 350 Starcoinsów. I później go szybciutko skasowali. Nie wiem, czy oni usunęli ludziom, którzy go mieli wcześniej, czy go nie usunęli, którzy go kupili po prostu. Bo teraz, no nie wiem. Aha, tu chyba pająki słychać jeszcze. Jejku, te pająki też muszę poszukać. Nie, to ognisko słychać, tak? Nie wiem, ale to jest w ogóle jedyne miasteczko, <laughs> w którym taki vibe starego SSO czuć. Tak mi się przynajmniej wydaje. No i co? No i gdzie to jest?
No mówię wam, że tu słychać pająka. Gdzie tu go słychać? Chodź tu! Kici, kici. O, tu! Dobra! O, okej. <laughs> Już, już, już dobrze. Ile z ile? Tu mi nie pokazuje, ile z ile już powiesiłam. Tu nie. Czekajcie, bo tu chyba trzeba wrócić. Do góry? Nie wiem. Jedźmy do góry. Bo tutaj, aha, u góry, tak, można wjechać tam? Można wjechać tam, więc pewnie tam. Jeju, ten dźwięk tego pająka mnie tu prześladuje. Wiecie w ogóle, że ja wczoraj, nie, przedwczoraj chciałam, znaczy umyłam wszędzie okna i chciałam też w sypialni. I ja otworzyłam okno od sypialni, a tam po prostu przed moimi oczami taki wielki pająk i stwierdziłam, że o nie, nie ma opcji, to jest jedyne okno, którego ja nie umyję. Boże, ja się tak panicznie boję pająków. Jeszcze on miał taką ogromną dupkę, taki odwłok miał obrzydliwy. W ogóle jak ja miło powiedziałam dupkę. Docencie mogłam powiedzieć inaczej. Cicho. <laughs> Cicho. <laughs> Nie teraz. O! O, Sabine. Wybaczcie mój telefon, ale po prostu... Dobra, muszę Antkowi wysłać, że nagrywamy, żeby wiedział, bo on jest w pracy. <laughs> Nagrywam. <laughs> No, także gdzie teraz? Stajnia Jorvik. <laughs> Serio? Ja mam teraz tam wracać? Och god, widziałam Sabine! Ona ma tam coś robić. W ogóle to jest dziwne, że znowu ją widzimy w tym samym miejscu i znowu te same zadania, co w zeszłym roku. To takie trochę... I don't know. <laughs> I don't know. Dziwne takie trochę. No bo... Myślałam, że już nie będzie jej. Będzie z nią wyścig, pewnie takie wprowadzenie do tego wyścigu. Aż się muszę napić energolka. Nie pijcie energolki. Aha, nie możecie, zapomniałam, bo nie macie 18 lat. <laughs> O. Oj, oj, oj. Ale niezdrowe, ale dobre. <laughs> Lilian, dało ci się powiedzieć. Tak. Dobrze. Powiedziałam wam, co się mi udało zauważyć. Tak, to była ona, Sabina Wolności. O nie! <clears throat> Czy to nie było już rok temu? <gasps> Tak jest. Łapać co? Złap balony. Aha.
Nie udało mi się złapać. Aha! O! Tutaj lecą. Wygląda, jakby jakiś niewidzialny duch je tutaj ten. <laughs> Balloons! <laughs> Jest ich tutaj tak dużo, że ja... Czekajcie, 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 chwila, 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 chwila. Ej, ale one latają. W sensie uciekają ode mnie. Koniu, czy możesz szybciej? Ej! Aha, bo one... Ja się wystraszyłam! <gasps> Bo one za nami biegną. A ja myślałam, że... Ej, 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 ej. No niby jak ja mam to złapać? Co niby mam zrobić? Dobra, mam. Masakra, jaka muzyka w ogóle! Myślałam, że ściszyłam, a to akurat przerwa była. Dobra, pry, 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 pry. No przecież to jest zakazane w tym momencie. O, dobra. <laughs> I w ogóle tam jakby... <laughs> Śmieszy mnie to trochę, dlatego że wiecie, tam nie mogę tego powiedzieć. Zaraza, tam się dzieje coś złego, tam są wszystkie nieodpowiedzi <laughs> w SSO. A tymczasem my tam, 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 baloniki, hu, hu. Jakby SSO, kocham twój vibe po prostu. <laughs> Rozumiecie to, nie? Tam nie, mroczność, zło, zagłada. Ta, ta, ra, ta, festiwal, uhu. Baloniki. Ja znowu tego nie... Wiecie co? Ja mam pomysł. Ja się wycwanię. Ja se tu po prostu zaczekam. Chodź. Kici, kici. Tu kocica. O nie, Boże, przepraszam. Dobrze, jedziemy. Masz balony. Jej, mam balony. Generalnie, gdybym tak przyczepiła to do dupy Dantego albo Sullivana, albo Santy, to podejrzewam, że byłabym z tymi balonami już na drugim kontynencie. Moglibyśmy to kiedyś sprawdzić u mnie na kanale vlogowym. Myślę, że mogłoby być ciekawie. <laughs> Dobra, tak, cieszmy się. Uuu. Tak, i tutaj jest kolejne, że bla, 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 śledź Sabine, ale wróć tu bezpiecznie, obserwuj Sabine, aby poznać jej plany. Czekajcie. Jeszcze chwila. <laughs> Jeszcze chwila, mamy 43 te żetonsy. I teraz tamto zrobimy. I jak chcecie drugi odcinek z tego, to też mi dajcie znać, bo ja nie wiem, ile ja już ten nagrywam. Pewnie długo, ale jeszcze na tym odcinku pojadę tutaj i zobaczę, ile potrzebna... Ile potrzebna? To jest za co? Za pieniądze. Ale ten czapraczek, a pokazuję to, ten kubraczek, chciałam powiedzieć, jest mega ładny. I w ogóle te wszystkie rzeczy są mega ładne i są za bardzo drogie pieniądze. <laughs> To też w ogóle mega ładne rękawiczki z takim cosiem. Chociaż tej kurtki bym raczej nie ubrała, ale w ogóle mega ładny kolor siodła. Ej, ja mam to siodło i w ogóle jak pasuje do tego... No tak, no bo przecież to jest ten zestaw. Ej, a ja chodzę taka w ogóle nie w zestawie. No way, a tu jaki... Jak się nazywa te takie frędzelki tutaj? Jak to się nazywa? Nie wiem, jak to się nazywa, nieważne. To się jakoś nazywa. Pewnie wiecie, jak to się nazywa. Ja nie wiem, jak to się nazywa, zapomniałam. Ale to nic. Dobra, co my tu mamy? A, o, my mamy to tutaj. Jeju, to jest takie przepiękne. Ja już bardzo chcę to kupić. Potrzebuję tych kwiatków tutaj. <laughs> Jeju, to jest przepiękne. Aha, już mnie nie stać. No, także ja, jak chcecie, to mogę sobie... O, jeszcze stać mnie na to. Na siodło już mnie nie stać, ale w ogóle jeszcze stać mnie na kapelutek. To w ogóle jak taka pani wiosna. Ja nie czaję tuniki i spódniczki, jakby dlaczego to jest połączone w jedno. Nie, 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 to się nie, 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 nie. Tak, tak tego nie będziemy robić. No ale generalnie te owijaski są takie przepiękne. Ja sobie odłożę tutaj, żeby wiedzieć, że je mam. Już je mam, już was nie wypuszczę, jesteście piękne. I teraz muszę sobie uzbierać jeszcze na ten czaprak, ale ja go raczej ułożę. A nie, ja mam! I teraz słuchajcie, weźmiemy sobie to, czekajcie, to i to. I jeszcze na tym odcinku mogłabym się przebrać. Ale wiecie, gdzie pojedziemy? Pojedziemy sobie, nie, nie, w sumie nie musimy nigdzie jechać chyba. Chociaż nie wiem, pojedźmy do domu, <laughs> bo może mam te rzeczy w domu. O, za 2 minuty mistrzostwa jakieś. Jakie? Jakie, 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 jakie? Moorland! Ej, dobra! No to go! <laughs> Takie w ogóle tutaj nie Nie, dobra, to ubierzmy się chociaż ładnie. Dobra, jedź. Ja nie mam szans, ale w ogóle bardzo mało ludzi będzie w tym brało udział chyba. Tak, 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 tak. Więc to tak. To codzienne mistrzostwa. Tak. 300 szylingów. Gdzie tutaj jest ta dziewczynka, która robiła za... O, tutaj ona jest chyba, tak? Ona nam da punkt. Tak. O, tutaj ktoś konkretnie ubrany. Widzicie, jak to się udało? To ja już w następnym odcinku się przebiorę. Uczestniczysz w mistrzostwach! Jej, dawno nie było mistrzostw na odcinku. Hurra! No, także my sobie czekamy minutkę i widzimy się już, jak się rozpoczną mistrzostwa. Dobra, jedziemy! Jestem, nawet nie wiem w jakiej grupie. Wow! Już nie jestem pierwsza!
Ani druga, ani trzecia. Nieważne, nieważne, po prostu jedźmy. Udawajmy, że to nie miało miejsca w ogóle. Ja nie rozumiem, czemu mój koń jedzie tak wolno. Czy on jest nieprzygotowany, czy on jest niewyczyszczony, czy on jest smutny, tego nie wiem. <laughs> Wiem, że te konie wtedy biegną dużo wolniej. Matko, matko, ale tam są... Nie! Wow! Aż pies się zainteresował, ale ten większy, nie ten mniejszy. Dobra, trzymajcie kciuki. Ja się czasami boję, że mi spacja nie zaskoczy. Czajcie, że to jest takie... O nie! <laughs> Górą, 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 górą. Zawsze jeździłam górą, tylko teraz inaczej to jest zrobione. Matko kochana, ja już dawno nie jeździłam mistrzostw. Nawet nie wiem, która jestem, wiecie, wkurza mnie to. Już wolałam tamtą starą listę, przynajmniej widziałam siebie. To jest takie bez sensu. Zdenerwuję się tylko, bo tego nie widzę. Nie wiem, woleliście tamtą starą listę czy tą? Czemu to nie jest całe rozwinięte, tylko co ja mam podczas mistrzostw sobie przesuwać? Jeszcze jakbym miała na to czas. SSO, goddamn, zrób coś z tym. <laughs> Masakracja po prostu. Aha, tam już dojechali. No świetnie, świetnie. Emily, bardzo super, bardzo się cieszę. Go! <gasps> Nie, nie gadaj. Dobra, chociaż to przejedź do końca, a ta, chociaż to zrób dla siebie. No, super. A to pierwsza grupa mistrzostwa, tylko jest jedna. Aha, dobra. No cóż. No cóż, że tak powiem, jestem na <laughs> 9. miejscu. To wcale nie jest tak źle, ale możemy odebrać nasze te przynajmniej. Więc cieszmy się, dokładnie. I teraz tutaj też odbieramy. Pach, pach. Pach, pach. Poziom podnieś. Poziom podnieś. Tak, podnosimy poziom konia. Jej! Mamy 11 poziom, do 15 jeszcze kawałek. Myślę, że będę robił. Uuu, stary fryzio. Ja, ta postać wyglądała jak stara postać. <laughs> 5 mamy żetonów, tyle zostało. Dobra, misiaczki, ja na następny odcinek już się przebiorę, będę troszeczkę inaczej wyglądać. W sumie chyba mało jeżdżeniowo. Pojedziemy sobie w ogóle więcej tych mistrzostw, pogadamy sobie i tak dalej. Także zrobimy dalej zadanka. Także jeśli chcecie oglądać, to zostawcie łapeczkę w górę. Jeszcze nie przeczytałam na koniec odcinka. Przeczytam sobie 3 takie najbardziej popularne komentarze z mojego poprzedniego odcinka. Najpopularniejsze. Uwaga, możemy zrobić wysiadywany. Gdy jedziesz kłusem, przytrzymaj shift i kliknij przyspieszenie. Dobrze, tylko że...
Tutaj nie można tego zrobić, na tym koniu akurat, bo tak, że było można, to ja wiem. Jajuna A1, <laughs> dziękuję za komentarz, ale to tylko działa z końmi, które nie mają dodatkowych animacji za kłusem. O, także spoko można i zgadzam się z tym, ale no nie na tym koniu, niestety. Kolejny komentarz, Warrior Cats Animation 1. Czekaliśmy wszyscy na odcineczek, miłego oglądania wszystkim. <laughs> Bardzo dziękuję, bardzo motywujące, bardzo się cieszę, że czekacie. Ja się bardzo, bardzo, bardzo staram, żeby nagrywać gdzieś tam w miarę regularnie, ale wiecie, jak to wychodzi u mnie, dlatego dzisiaj usiadłam i nagram parę odcinków. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także trzymajcie kciuki, żeby gdzieś tam właśnie ta regularność została. No i ostatni komentarz
I ostatni komentarz.
<laughs> jest od Wiktoria Bajowska 605. Jejku, czekałam na ten odcinek. Także dziękuję bardzo wszystkim. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapeczce, komentarzu i subskrypcji. Pamiętajcie, żeby sobie łapkować nawzajem komentarze, bo na kolejnym odcineczku również będę czytać 3 najpopularniejsze. Ja jeszcze raz dziękuję wszystkim. Widzimy się już bardzo niedługo. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!